Chciałem obejrzeć filmik, bo Czuux wrócił podobno do internetu
Siema, siema widzu,
i chcę to obejrzeć. Idzie mi to na rękę jednak. No, może mi to idzie na rękę, ale no, przedwcześnie zlikowałem nową scenę, no i chuj. Dobra, to jebać to. <laughs> Dobra, to oglądamy, póki mi się pobiera.
witam cię bardzo serdecznie w tą sobotę, soboty bardziej zawsze chillowe, ale chyba nie tym razem, bo mamy powrót legendy, jakim jest Czuux. Czuux powrócił na polski internet, tylko już nie pod nazwą Czuux, tylko Pixelo.
Opa. Ja se odpalę na drugi.
I nazwanie się Pixelo jeszcze miałoby sens, jakby na przykład grał w gry.
Oho.
<laughs> Ale on się nazwał Pixelo i ponownie rozpoczął na nowo, nie wiem jaki już sezon, swojej najbardziej popularnej serii ostatnio, czyli How Much Is Your Outfit?
Odpalam se na drugi monitor tą aktualizację, żeby patrzeć, czy mi się pobrało.
I tak jak rozumiem i sądzę, że to jest mądry ruch, żeby zmienić kanał na nowy, świeży, żeby algorytm może go bardziej popchnął, czy coś takiego, niż być na Czuuxie i tam nie najwyżej jakąś muzykę wrzucać i tyle. To nie rozumiem tej nazwy, bo ja widziałem, że on założył nowy kanał, kiedyś tam chyba gdzieś reklamował go, może z parę miesięcy temu, coś takiego było, ale myślałem, że to jest filmik, a nie, że on będzie How Much Is Your Outfit tu nagrywał.
A to nie słyszałem o tym.
No ale dobra, nie będę się czepiał szczegółów, ja tam How Much Is Your Outfit bardzo lubię, bo zazwyczaj na to How Much Is Your Outfit, no kto może przyjść? No zazwyczaj jacyś tacy pozerzy, tacy atencjusze, taka najlepsza grupa społeczna.
Ej, nie wiem.
<laughs> No bo komu innemu by się chciało
Ja jak Czuuxa ostatnio widziałem, to to była drama z Multim w 2016 może roku. Nie pamiętam już, może trochę później, nie no, trochę później chyba. No ale nieważne.
przyjść do Czuuxa, żeby się pochwalić tym, ile to jego outfit nie kosztuje.
<laughs> Ja go dawno nie widziałem, nie?
Wiadomo, znajdą się jakieś normalne osoby, które po prostu na przykład mają jakiś outfit nie za miliony, za tysiące, tylko no, normalny outfit, ale jakieś fajne mają stylizację i to jest fajne, nie?
A ja w ogóle mam perłę na sobie. Piwo. Piwo, piwo.
To jest na przykład fajna część, ale How Much Is Your Outfit to ma w tytule, że najbardziej się liczy osoba, która najwięcej ma pieniędzy w outficie.
No dobrze, ale
No i przychodzą takie osoby, to zawsze zabawne, więc obejrzyjmy sobie.
to oglądasz ty to? O.
Siemaneczko, witaj, jak się nazywasz?
Siema, Wojtek Fader.
Lecisz z fitem, mordeczko.
No to tak, czwóreczki 1700, spodnie stówę, belcik 2500,
W sumie po tym całym wycieku Panda Baju ostatniego, no to Czuux na przykład powinien przed nagrywką pytać o dowód. <laughs> Tylko nie w celu weryfikacji tego, ile on ma lat, żeby wystąpić, tylko weryfikacji, czy jest na liście Panda Baja.
<laughs> Aha. No a w sumie, no może i racja.
To było nawet zabawne. Aczkolwiek wtedy nikt by w sumie do niego nie przychodził pewnie na te odcinki.
Tech 5 stówek, Stas chyba 2 stówy, Kanada 3 koła.
Fajnie, mamy grubego zawodnika na początku.
Ogólnie jak wiecie, to ja totalnie bardzo, bardzo się znam na modzie, nie?
A ja trochę...
Ale czy on jest drillowcem? Bo Trapstar to chyba równa się drillowiec, nie? Czy jak to działa?
Ja trochę nie rozumiem, ile można tyle wydać na ciuchy.
Powiedz mi, czy na pewno nie jesteś na liście Panda Baja, bo to jest teraz, wiesz, dosyć.
Gity, kur...
Tak, można robić na gity?
Dawajcie.
Wybuchłaby wojna, hipotetycznie miałbyś iść na tą wojnę, to poszedłbyś walczyć, czy nie?
Co to? <laughs> Ej, <laughs> na to akurat nie byłem gotowy. Pytasz się gościa tam, no, Panda Buy, coś tam, how much is your outfit i nagle jakieś takie poważne tematy. No dobra, no fajnie, przynajmniej plot twisty jakieś są w tej serii Czuuxa, więc ludziom się może nie znudzi, nie wiem.
Tego ja się nie spodziewałem tego po Czuuxie, nie wiem.
Za kraj trzeba, nie?
No tak. To jest mega szacunek dla ciebie, fajnie, dzięki wielkie. Trzymaj się, wariacie, i yo.
Nie wiem, na początek mamy mega dziwną interakcję. To była tak dziwna interakcja, że nie wiem, ja może dawno nie oglądałem How Much Is Your Outfit i może one tak wszystkie wyglądały, że takie dziwne interakcje były, nie wiem. No mordeczko, no tam 10 tysięcy za outfitik, fajnie, fajnie, panda baja, wycieki, aha, beka, beka, ja pierdzielę git.
Nie, ja nie rozumiem.
A poszedłbyś na wojnę? <laughs>
Witamy OG gościa tej serii.
Siemano.
Dobra, ja wiesz co, ja myślałem, że to będzie coś więcej, a on po prostu ogląda tego. Ile ma tam ten Pixelo, czekaj. Który to był? To był ten, 10 minut.
Tag Heuer Carrera.
Uuu, elegancko. A na co przeznaczysz tą gotówkę? To jest naprawdę największy zawodnik, jest praktycznie na każdym howmatchu.
O, od tego momentu mniej więcej.
Mega pozdro dla wariata. Kacper, lecisz, dawaj.
Dobra, zaczynając od butków, mamy tutaj Amiri. One coś koło dwójki, 2200 zł. Potem mamy spodnie Amiri Jeans 3, 3200,
Nie, ale... Wróć.
3200 zł. Potem mamy
<laughs> To jest za zestawienie, ja nie rozumiem. Jakby... Ja się nie znam za bardzo na ciuchach i w ogóle, no ale proszę cię. Dobra. Biało-czarne buty, mówi, że 2000, co nie? Amiri jakiś to się nazywa. I do tego tak. Ciasne dżinsy z dziurami.
spodnie Amiri Jeans 3, 3200, 3300 w stylu.
Z tej samej firmy.
Potem mamy belcika Louis Vuitton, koło półtorej, basic tisik z 20 zł, podliczcie to tam. <laughs> Tag Heuer Carrera i Palm Angels Jacket, coś koło 2000, 2000.
Uuu. Fajnie, a wspomniałeś o okularach, czy nie?
A okulary Tom Ford 1800 zł.
Grubo fest.
Wpadajcie na Instagram k.wwra, inwestujcie w kryptowaluty, pozdro.
Widzicie, opłaca się, widać po outficie, także musicie zajrzeć koniecznie. <laughs>
Jest jakiś full jego appearance? Nie ma. Czy, no mniej więcej tu, no to... Tak bez jego twarzy... No to nie wygląda za dobrze. Z jego twarzą jeszcze może gorzej być, bo on ma taką fryzurkę specjalną. O, nie wiem, nie podoba mi się coś takiego.
No dobra.
Półtorej, basic.
O, a wspomniałeś o okularach? Trzymaj się, wariacie, do zobaczyska. Sorry, że przeszkadzam ci w oglądaniu, ale daj mi 10 sekund, bo pokażę ci teraz mocną rzecz. Mianowicie sekretem tego, że jak widzicie nie starzeję się i mimo upływu lat wyglądam jak nastolatek, jest m.in.
No co? No dawaj, no dawaj.
produkt Just.
Dobra. Kolego.
Trapstar 4, czwóreczki 2,5.
Jesteś gotowy na legit check na pandziaka?
Jestem.
Ej, szczerze... Dobra, <laughs> on już lepiej wygląda od tamtego zioma, a wydał 10 razy mniej.
Tak?
Nie rozumiem.
Tak. Dobra, dobrze, że nie mam listy, bo to była tylko taka podpucha, żeby cię zestresować, ale widzę w twoich oczach, że nie kłamiesz.
Nie.
Fajnie, fajnie.
Potwierdzenia mam.
Elegancko, dobra, fajnie. Trzymaj się, mordeczko, pozdro. Siemaneczko, jak się nazywasz, wariacie?
Nie rozumiem.
Siemanko podwórko, z góry bluza 300, jakiś basic t-shirt, majty to jak z dwie dychy Kelviny, spodeneczki za 120,
Iż jak ja nie lubię takich dresowych, taki full dress ciuchów, to on jeszcze lepiej wygląda, a wydał jeszcze mniej. Nie, to jest...
buciki 500 nowiutkie dzisiaj przyszły, skarpeteczki 60.
Fajnie, fajne, takie clean outfitik, nic takiego, bez przepychu, elegancko mi siada. Co sądzisz o drillowcach, mordeczko?
No.
O kurde, powiem ci, że sam byłem w tą zimę, ale przestałem to nosić, bo mi jakoś, no po prostu przeszło na ten mudzik, ale tak czy tak bym to, no powiem, że nie przeszkadza mi to, fajne to są te dresiki, więc
Czaję, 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 o co chodzi, ale jakby traktujesz to jako taką całą kulturę, jakby sposób zachowywania się, czy tylko ciuchy?
Ja nie wiem.
ciuchy. Tylko ciuchy,
Tylko ciuchy.
Jak miałbym powiedzieć o tych drillowcach, to szczerze nie wiem, o chuj im chodzi, dlaczego w takim czymś chodzą, przecież to jest kurwa okropne. Ale kwestia gustu.
żadnych drillowców.
Fajnie, elegancko, to mi się podoba.
Kwestia gustu.
Trzymaj się, wariacie, dzięki. Yo. Witam, witam serdecznie.
Siemano.
Jak się nazywasz?
No.
Artur.
Witam cię, Arturze, powiedz mi, co masz dzisiaj na sobie?
Jakby to się mówiło kiedyś mrozi, co jest easy.
Busy 350.
No nieźle.
I dwa koła, baby 2500.
<laughs> Tego się... <laughs>
Busy 350. I dwa koła, baby 2500 i secik spodenkowy taki, dwie stówki.
Też tak może być.
Powiedz mi, bo ja się nie znam za bardzo na takich rzeczach, ale te sznurówki to wymieniałeś w butach?
Ta.
Czaję, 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 czaję. I powiedz mi, co tam jeszcze u ciebie słychać w ogóle.
Jest.
Tak, mieszkasz w Bielsku?
Ta, mieszkam w Bielsku.
Podoba ci się w Bielsku?
No, jest git.
Fajnie, mam jeszcze do ciebie jedno pytanie, tylko daj mi sekundę. Wygrywasz 1 000 000 złotych na loterii, nie?
No.
W totolotku. Co z nimi robisz?
Wszystko na ciuły.
Na ciuchy wszystko? Ani grosz na nic innego?
Wszystko na buty i ciuły.
No to grubo. Dzięki, mordeczko, trzymaj się, do zobaczyska, hej.
Pojebani ludzie.
Witamy grupę zorganizowaną tutaj, która się czaiła po boku.
Pojebani ludzie.
Kto pierwszy z was chce wystąpić z numerem?
O, czy to jest koszulka Toxic od Young Multiego? Ja nie mogę. Niemożliwe. Ale ta kurtka mi się podoba. To jest taki punkowy styl trochę.
Dawaj, mordeczko, siemaneczko, jak się nazywasz?
Siema, Filip.
Lecisz.
Buty 400, spodnie 250
No tak.
Jakieś trampki, podniszczone lekko, tutaj brudne. Ale fajnie to fituje ze spodniami. Begi, jakieś spodnie, 3 razy za duże. Takie, o, tutaj dużo kieszeni, tutaj jakieś suwaczki. Ciekawe czy fejkowe, bo ja mam takie fejkowe w niektórych spodniach, to jest popierdolone. Chcę sobie coś schować do kieszeni, a tu kurwa odsuwam i nic nie ma.
50,
Jeju, teraz zauważyłem te spodnie. Nie, ja bym takich osobiście nie nosił, ale mogą być ciekawe do niektórych ubrań, nie? Ale ja bym ich nie nosił na 100%.
Koszulka stuwa, czapka od
<laughs> Wszystko, elegancko.
Wszystko.
No, tak, N-wordy. Ale czajnik taki trochę, znaczy o, dużo osób go ma, mi się mega podoba, szczerze. Taką, o, czapeczkę, tutaj proszę bardzo. Fajną taką uszatkę. Nie no, w sumie spokojnie.
Tajnik?
3 złote.
Fajny taki.
O kurczę, no to elegancko. Widzę jeszcze Apple Watch wjechał. Nie wiem, czy to zależy.
No to z dwa koła.
Słyszałeś o tej ostatniej liście Panda Buy, nie? Czy jesteś może, jest tam twoje nazwisko widnieje, czy nie?
Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu.
Nie, nie tykam się takich śmieci.
No to elegancko, to mi się podoba. Elegancko, wariacie, szacunek.
Ten gościu, on ma, tak, ta koszulka, znaczy koszulka też w sumie. Chain fajny w miarę. Nie widzę, co tu dokładnie jest, ale to jest jakiś Y czy coś takiego, nie wiem. Ale ta kurtka mi się mega fajnie, bardzo mi się podoba. Tylko, no może i ładnie wygląda ogólnie, overall, nie?
Trzymaj się i do zobaczyska. Hej.
Siema, jestem Kaja i dzisiaj tutaj widzimy eksplozję kolorków.
Lecisz.
No to od góry możemy zacząć. To czapka temu 8 zł, pierścionki temu tak z 4 zł też. Tutaj taki Rolinio, tutaj z 7 zł też.
No, no, no. Roli Alligatori.
Tak. Tutaj koszulka od Multiego oryginalna, z Toxic Turska to
No, koszulka Toxic YFL z Katowic.
120 zł chyba.
Co? Niemożliwe!
No pozdrawiamy, Multi, jeśli będziesz to oglądał.
Niemożliwe, niemożliwe.
Spodnie lumpy 8 zł, no i Air
Multi, kurwa. A Multi to oglądał i on chce zobaczyć jego reakcję.
Elegancko, fajny outfitik, podoba mi się bardzo. Pozdro, trzymaj się.
Nie, ale ona jakoś nie za dużo na to wydała. Ile te spodnie? Za 8 dych Air Maxy.
Elegancko, fajny outfitik.
To ona ładnie wygląda i jeszcze ma te kolczyki, to tak fajnie fituje do jej stylu ubraniowego. Ja w ogóle też kolczyki chcę sobie robić. W piździe se kurwa zrobię.
Podoba mi się bardzo. Pozdro, trzymaj się, yo.
No to DC buty to z 330, spodnie to
To są takie... One mi przypominają trochę takie spodnie na motor. Są takie fajne, ale nie no, spoko w sumie są skórzane, takie suwaczki tutaj.
będzie 370, bluza 400 jakoś, tutaj od Asapa Rockiego znaleziona w lumpie za dwie dyszki
Całkiem, całkiem ciekawe.
O, kozak.
i czapka od mojego funflaka ja X Kitty tutaj. No i to w sumie chyba tyle.
Fajny, fajny outfitik.
Ta czapka taka ciekawa w sumie, ale do niego on ma taki vibe, taki fajny vibik.
Fajne spodnie w ogóle, takie rikowe mi się
O, i tu ma takie... O, a ja też mam takie anal butt plugi. No, <laughs> już anal. Nie wiem, czy tu mam.
Nie, tu nie mam, ale gdzieś tam po walizkach bym musiał szukać, bo ja do internatu jeżdżę z walizką. Tu mam tylko taki o. Taki o, nie są jakieś kolce, tylko tutaj macie kule i takie o, i jest czajnik po środku, o. O. No i właśnie. Ale takie coś też mam, tylko że nie potrójne, tylko że taki pojedynczy zwykły pasek.
Kojarzą z nim troszeczkę. Dzięki, dzięki. Fajnie. Trzymaj się, wariacie. Siemaneczka, jak się nazywasz?
Bartek jestem.
Lecisz, wariacie.
I tak, to są Martensy Jadon High, 1150 ja na promce wyrwałem, Drop Dead spodnie 630, koszulka Half Gods 150, SVD Swedish Disaster 250, już niedostępna, kolczyki no to takie jakościowe, więc wszystkie na mordzie to tak z 5 dych.
Elegancko. Elegancja. Kozaczek. To nie jakoś drogo, nie?
No.
Fajnie. Trzymaj się, wariacie. Dzięki
Nie, on też taki, to są takie, no nie wiem nawet, jak to outfity nazwać szczerze, ale pasują do nich overall, w sensie on ma takiego lekkiego babyface'a w porównaniu do reszty. Ten to wygląda taki sigma. On ma takiego lekkiego babyface'a trochę. Trochę mi przypomina tego gościa ze Stranger Things. Ale tak to outfity pasują do ich twarzy, nie? Jakoś nie narzekam. Ładne są.
za wystąpienie. Lecisz.
Mateusz, no to tak, buty 400, spodnie 300,
400? To co, to jakiś Rick Owens, tak? To jest to Opium. <laughs> No dobra, nie będę się <laughs> odzywał już. Ale nie, pasuje to ogólnie.
tenisówkę Castorama
Ma jakieś pentagramy tu narysowane na bucie.
15 zł, Bandama dycha, no, koszuleczka 150, Battle Westik 1000, no,
Bluetooth, elegancko. Fajnie. A sam robiłeś te edity?
A, to za tysiaka i jeszcze zedytował se sam. Kurde blacha. Gościu fajny, fajny się wydaje.
Czy elegancko, fajnie to jest ogarnięte.
no, stary, pa.
Sam szyłeś?
Ta, wszystko sam. Tu masz tak, Batory, fajny black metal, tutaj większość black metal, co nie, Slayer i Venom!
Fajnie to wygląda. Mega fajnie.
Bandamka tutaj też dycha i kolczyk bezcenny.
Siemaneczko, witaj, jak się nazywasz?
O! <laughs>
Paweł?
Lubisz drillowców?
Nie, nie lubię.
A lubisz tych, co chodzą w pandziaku?
Nie, chuj.
<laughs> O, grubo tutaj, dobra, lecisz z outfitem, mordeczko.
No to co, koszuleczka, nie wiem, z dwie stówki będzie, no.
No, no, no.
<laughs> Spodenki, nie wiem, ze 150, no i buty tysiak.
Fajnie, a czapka?
No 130 na Zalando.
Fajnie, ale wyglądasz elegancko, sportowo mi się podoba. Fajnie.
No, taki Seba, tylko że bez dresów, bo ciepło.
Trzymaj się, wariacie, pozdrów.
No, <laughs> taki spoko ziom. A tu drillowiec za nim stoi, nie? I tam...
Tutaj niestety osoba chyba nie lubi mieszkańców Bielska, ale co zrobimy? Siemaneczko, jak się nazywasz?
Pawłowski z tej strony. No to tak, Air Force o 600, spodnie 200,
Opa. No tak, Air Force'y.
Skinny jeansy z dziurami i tech flick.
Tak 500, koszulka około, nie wiem, ze stówki, Los Angeles tutaj. Tutaj część gotówki trochę, no to tak, o, tak.
O, gotówka na ruchy, rozumiem, tak?
O, jeszcze pieniądze, pieniądze, no, no.
Gotówka na początek, nie?
Elegancko, a na co przeznaczysz tą gotówkę?
Okulary takie.
Na sposoby różne, na alkohol, wszystko, co młodzież bierze, nie?
A w jaki sposób pozyskujesz tą gotówkę?
W dzień znikam, w nocy się pojawiam.
<laughs>
A, to rozumiem, o co chodzi, to nie wnikam w szczegóły.
No dobrze, no. Sigma, Sigma.
Siemaneczko, witaj, jak się nazywasz?
Janek, zbliżenie, slajdy, okej, okej.
Uuu, slipy. Slipy takie na podwórko, dobrze.
5 stówek, lekko.
No, no, no.
<laughs> Jakieś baggy spodnie kolejne, ale to są chyba te same nawet.
Pansy
Bo też mają takie kieszenie. Tylko że inny kolor chyba, nie?
Zara, no z 300.
I nie nachodzą tak na buty, tylko są podwinięte tam na dole.
Kisik, Premier, z 250, ring, zbliżenie z 300 i okularki z 1500.
Primer. Elegancka. Fajnie, bardzo fajnie, fajny outfitik, a skarpety?
No stary, to już są grube, grube kwoty.
To mi babcia kupiła akurat.
Grube kwoty.
Nie no, ale spoko wygląda. W sensie, ja nie będę jakoś oceniał, bo ja się nie znam. Ja sam teraz siedzę w koszulce perły. W pijanej koszulce.
A bablak?
Więc...
Lubisz bubble tea?
<laughs>
Często pijesz?
Tak.
Podobno złe na nerki jest.
Nie obchodzi mnie to.
Witam cię serdecznie, jak się nazywasz?
O, kobieta.
Witam cię, Karolinko, dawaj, lecisz z outfitem.
Dobra, a więc 500 to z New Yorkera 50, stuwa i 2500.
Kurczę, elegancko, widzę, że
No, czwóreczki, tutaj dżinsy takie, o. Bluza taka zwykła, mam podobną kurwa z Sinsaya. Za, nie wiem, 5 dych. No top. No jakiś, o, taki chainik, to chyba serduszko tu było i co, kolczyk w pępku.
przygotowana jesteś na blachę. A jeszcze ten, nie wspominałeś o naszyjniku.
A, naszyjnik to tak ze stuwa.
O, no to elegancko, fajnie, bardzo mi się podoba.
No, serduszko na naszyjniku.
Czekaj, mam do ciebie jeszcze jakieś pytanie.
No i taki, o.
Co twoim zdaniem jest najważniejszą rzeczą w życiu?
Taki lekko basic.
Najważniejszą w życiu rzeczą na pewno pieniądze i rodzina, myślę.
Taki typowy NPC.
Pieniądze i rodzina. A pieniądze ważniejsza od tak miłości rodziny?
A miałem się nie wypowiadać, to chuj.
Twoim zdaniem?
Nie, no raczej nie. Miłość ważniejsza.
Tak? Miłość ważniejsza.
Tak.
Elegancko, to się szanuje, bo wiesz, dużo pieniądze i jest masakra potem, wiesz, o co chodzi.
Może będzie jakaś drama, może się wybije lekko. Mogę, to jednak będę opisywał.
Witam serdecznie, jak się nazywasz? Kordian. Witam cię serdecznie, Kordianie.
No tutaj Nike. Nike.
Lecisz.
Buty Air Force'y, 4 stówki.
To już które? Drugie? Czy trzecie Air Force w tym filmie? Jakieś tutaj, o. Krótkie takie jortsy za kolano z dziurami. Drip, drip.
Spodnie z Zary 150, koszuleczka, nie wiem, z 5 dyszek, bluza Nike dwie stóweczki, torba Nike 150,
Elegancko, fajnie. Powiedz mi, co sądzisz o drillowcach?
Nie no, taki spoko ziomek się wydaje. Taki o, łysol z klasy, taki spoko git. Git ziomek, co nieco, o. Raz cię o zadanie poprosi, a ty też nie będziesz miał i się pośmiejecie razem. Opa.
Panda Bay.
Ale drillowcy, znaczy drillowcy to z Pandabajem no często są zbieżni, ale ogólnie o tej subkulturze, wiesz, drillowców, tej kulturze i w ogóle ich zachowaniu i w ogóle co sądzisz?
Nie no, wszystko spoko, ale jeśli ktoś chodzi w Panda Bay, to powinien się przyznać do tego. Jeśli się ktoś przyznaje, to spoko, no ale jeśli się nie przyznaje, to
To lipa troszeczkę, nie? Witam serdecznie, ziomala. Zamazaliśmy tutaj twarz i ukryliśmy głos, bo jest tutaj podobno gruba ryba. Zaraz zobaczymy, lecisz.
Dobra, no to początek. Czwórki Oreo
No tak! Już trzecie czwórki dzisiaj. Kolejne, no takie jajognioty z dziurami na kolanach.
1.8. Skarpetki Cipak 80 zł.
O, jeszcze skarpetki bierze pod uwagę, proszę, pokaż gacie może jeszcze, co?
Spodnie Zara 240, koszulka Cortez 300, bluza Lacoste
No jakiś krokodyl.
880 retail, pasek Boss 400, bransoletka Boss 500 i na dobicie Datejust 37K.
O, pasek, tutaj jeszcze bransoletka, no.
Grubo fest. Mamy tutaj grubą rybę.
Rolex, tak?
Nie wiem, czy to nie będzie najmocniejszy przedstawiciel dzisiejszego odcinka.
No, najdroższy chyba, bo tamten w kolorowej miał 30, prawie 31.
Powiem wam, że po wybuchu afery z Pandabajem przyszło po prostu zatrważająco mało ludzi do Bielska. Zobaczymy, jak będzie w następnych miastach. A powiedz mi, jeszcze mam do ciebie takie pytanie. Co sądzisz o drillowcach?
Myślę, że tu przyszli sami drillowcy, 3/4 to było drillowców. Chętnie bym sprawdził tutaj oryginalność założonych rzeczy.
No i to koniec.
Tak.
To jakaś piosenka jakaś jego. Nie wiem. O, co tam? Znam tego typa w bej, w okularach, czarnym techu. Wszyscy znoszą podróbki, <laughs> no robią niezłą patolę na mieście. No.